Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z G T A pięć. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, wbijajcie też na G dwa, gdzie macie mega kozackie promki na gierki, no i życzę wam miłych wakacji.
Ej, yy, szybkie uzgodnienie, jak z G T A wyścigiem?
No, tak jak zawsze, tak jak zawsze.
Tak zawsze.
A, tak jak zawsze chyba, no, no, no,
No.
Tak.
żeby dało radę coś przejechać przynajmniej, no, no, no.
Tej broni, że nie używali, bo ten wyścig się nigdy nie skończy.
To plus jeden.
A mogę się puścić teraz Sylo, bym go tak pierdzielnął tam.
To prawda, pierdzielno były.
Zostaw mnie to.
<laughs> No Hogaty teraz każdy będzie brał.
Złodzieju ty.
Dobra.
O ty, Aurowski.
O, no, no, oj, ty, nie!
Ta.
No nie, Sylo, Sylo, Sylo!
Oj, nie chciałem, no.
O
Tak
Ojej,
ty,
Oj, oj, oj.
zarzuciło.
Aurowski.
No, niestety,
Widzisz tego z przodu?
Ej!
skończyło się źle dla mnie to.
Aurowski.
Taki moment niefortunny.
Retarda? Ej, co tam taka cisza się zrobiła?
Nie
O,
No jedziesz, jedziesz,
wiem.
no bo się skupiają
bo...
Jedziemy, skupiamy się, gorąco
wszyscy.
O.
jest, nie chcemy się wysilać.
Kogoś się obraziła.
Jest gorąco,
No.
Nie, tu się ten...
trzeba się skupić.
Ty, tam jest pierwszy gość, Shepard, dawaj, dawaj tego gościa, dawaj, walimy go na łeb!
Sorki, nie, nie, sorki, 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 sorki.
Ale powiedział mu.
Lecimy,
Pierwszy,
Mateo, biorę twój pęd.
lecimy.
on tu zaraz będzie jechał jak coś, ktoś, ktoś z tyłu
Tak, lecimy.
Ej, a może
Kiwcie na
zaraz go może
byśmy...
A, nie
urodzono
przestrzelić.
A może
coś.
możemy.
byśmy po następnym okrążeniu wzięli sobie brońki, co wy na to?
Nie.
A?
Nie, no to
No okej, to nie.
Bo to będzie nuda.
będziesz trzydzieści bomb, będą same
Nie.
Okej.
bomby, chłopie.
Dobra, no to nie, mówię przecież.
Nuda będzie.
Będzie bomba, bomba tylko.
Bomba, bomba?
Ta.
Bomba to ci wiesz.
Bomba na banie. Kończymy balet.
Jezus Maria Norbi, jak ty tak zajeżdżasz w prawdziwym życiu ludziom?
Ty, tu już meta jest. <laughs> Ha, ale łatwy ten wyścig był. Koniec.
Lecimy.
Windy Playground, okej.
Siema.
A, ja myślę, że to będzie bardziej taki...
Okay.
Windy
O kurde,
Oho.
Playground. Tu, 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 tu.
oho!
Oho.
Oho!
Co się stało?
No patrz.
Wiatraczki.
Wiatraczki
To easy.
Sylo,
Cała
ulubione.
A to dobrze, ochłodzą nas
matematyka.
wyliczaj deltę.
trochę, nie?
Wyliczaj delta razy Sylo.
Delta, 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 delta,
Ta, na matmę nie chodziliście.
Mateo, jedziesz.
delta, delta, odda.
Pyk. Easy.
Dobra, wyliczone
Oddała.
Ale łatwy
Dała.
pierwsze.
ten wiatrak jest.
Dobra. Ten oddał.
O kurwa, stanę.
To zwolnić delikatnie
Nie!
Ten oddał.
trzeba było. Który nie umie liczyć?
<laughs> Wysrało mnie.
Który nie umie liczyć?
Mateo.
Srało mnie.
<laughs> To więcej nie umie liczyć.
Widzisz, bo, ale Sheparda zesrało, bo ten, bo chłop tam zadupił. Wiatraki były idealne.
No Mateo, Mateo.
Dobra.
Na równo
O,
No, Sylo,
jechaliśmy.
Sylo, Sylo!
jak tam liczenie?
Bo się zagadałem do was i ten.
Wysrało? <laughs> Zagadał się do was, panowie, pamiętajcie, jak coś.
Zagadał się chłopak.
Da, zagadałem się do was i, i dlatego.
Oj, co to za wybuchy?
Nic, no to,
Zagadał się
Jakie
to łatwo na
chłopaki.
limy.
razie.
Ja mnie to strasznie mam problem, kurde, z
A, bo ja drugi. Aha.
Jaki masz problem? Opowiedz.
określeniem, czy on jest wcześniej, czy
A ja
Mhm.
później ten wiatrak.
też, no ale one, one takie są.
Tak, tak, czasami trochę trudniej.
I czy on jest przede mną metr, czy trzy metry, czy ile?
Ale to tylko parę tych wiatraków jest, teraz już nie ma.
Mhm.
Ta, on dużo jest.
Gówno.
Eee, tu znowu są wiatraki,
Oj, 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 jak mnie
Znowu będą.
także...
o.
Oj, aurę tam chyba.
To niech palą gumę te
No.
Ja se pojadę na
wiatraki.
A
<laughs>
szóstym.
nie.
Fajnie, fajnie chłopaki.
Ile z okrążeń?
Dwa.
Yy, dwa. Na czterdzieści pięć punktów, więc trochę będziemy jechali.
Okay.
No nie wiem, czy będzie taki
Mhm, mhm.
Razem dziewięćdziesiąt.
mega długi, bo te punkty się pojawiają.
Dziewięć, dziesiąt.
Dobra, pyk.
dziewięćdziesiąt, tak, dokładnie.
Oj, bo mi autko trochę zdupiło.
dziewięć i dziesięć.
dziewięć i dziesięć.
O, petarda wybuchła tutaj. Ale fajnie.
Sześćdziesiąt.
<laughs> Haha.
Co, Reszyk?
U,
Co?
O nie, no, że
Co?
Co?
Reszyk?
Leszek, halo?
siema.
Ke?
Na takim wyścigu się pojawił też.
Pasa?
Nieźle dla Reszyka.
Nigdy nie wiesz, gdzie zaskoczy cię Reszyk sześćdziesiąt.
Ta.
Dokładnie.
Dokładnie.
Sześćdziesiątki.
Idziesz, idziesz do sklepu, a potem się
<laughs>
Ta, później, że byłeś w sklepie.
policja cię zgarnia za to, że za, za co, za to, że w sklepie byłeś. Co jest?
<laughs>
Bo kupiłeś na przykład w takim sklepie, a nie w takim sklepie.
No dokładnie.
Takim sklepek
Przychodzi,
Dokładnie.
kupiłeś, gościu.
Ta.
przychodzi policja tego sklepu po prostu.
A może to patriota jest taki mocny, że się podkabluje cię, że kupiłeś w tym.
Oj, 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 ten wiatrak był blisko, giga.
No tym, że, że, że z promocji nie kupiłeś, się podkabluje.
Giga blisko wiatrak,
No właśnie.
To weźmiesz zwykłe.
panowie.
Ja?
Oj, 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 już wiem, o którym wiatraku gadasz.
No!
No, no, emocje
Nie
Właśnie o tym.
były.
wiem, nie wiem, o którym wiatraku
Były emocje.
Czekaj, bo nie wpadłem w wiatrak, ale w zakręt nie wyrobiłem.
gadacie. Ja sobie jadę.
Ej, ja raz, kurde, tylko na razie upolowałem wiatrak.
Też jadę. Ja też jednego strzała dostałem, bo tłumaczyłem Shepardowi, jak się liczy ten, wiatraki.
A, ja jeszcze ani razu.
Ale to easy.
No tak. O! Znowu! Ej, ten jeden wiatrak był wolniejszy, a ten jest szybszy taki jakiś.
No, bo one tak mają.
Co jest?
Tak, no, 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 no.
Bo, bo wiatraki posrało od tej
Są na różnej częstotliwości lecą.
Oj, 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 oj,
pogody już.
Nie!
oj.
I wygadałem, pierwszy wiatrak.
O! Widziałem aurę, aż, aż popatrzyłem na aurę, jak go tam wydupia.
Bo w jednym miejscu wiatr mocniej wieje, a w
A, i czwarte miejsce już?
Ty, a wiecie jak fajnie musi energia słoneczna
drugim mniej.
Ajajaj.
oddawać teraz, jak tak grzeje? Ja dupię.
No.
<laughs> Sylo w ogóle, co to za
No a widzisz, że... A wiedziałeś, Sylo, że ten dach...
Randomowo, ale tak, jest.
Sylo, Sylo?
randomowy.
Co?
Taka ciekawostka, bo na tym samochodzie, który masz, wiesz, on jest na energię słoneczną, na dachu ma panele?
Nie, to nie są panele.
<laughs>
To jest dach kewlarowy.
Ja, ja, jaki?
Aj, aj, aj.
No.
Kevlarowy.
Kewlarowy.
Aha, okej.
Może karbonowy.
Okay.
Okej.
Nie, ja mam kewlarowy.
Nie!
<laughs>
Ja wiem lepiej, jaki
<laughs>
Nie!
mam dach na samochodzie.
Popoga.
Popoga.
To poga.
<laughs> Kie, kieppo.
Ja wiem, jaki mam.
Kiepa?
Wiem, co montowałem.
No, kiepko.
Tak, montowałeś go?
<laughs>
Zapłaciłem, to mam. S?
Ale to montowałeś czy płaciłeś, Sylo?
Ej, Hogaty, zatrzymaj się na chwilę.
Bo
No
Co?
to jest istotna różnica.
dokładnie.
Montowałem
Montowałeś czy płaciłeś?
Mówię, że płaciłeś za samochód, który sam sobie zmontowałeś.
zapłacając. Tak, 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 tak.
A.
E,
O, jaki zakręt
Hogaty...
dobra, e, pierwsze okrążenie skończyłem, to ja już mogę
tutaj.
Ja
Pójść W.
nie grać.
też, łatwe te pierwsze okrążenie jest.
Dobra.
<laughs> Także ja już mogę nie grać.
Nie.
No i jeden wiatrak tylko
Nie.
Nie no, łatwizna.
zaliczony.
Zero wiatraków zaliczonych na
Pójść W, Hogaty.
Ja jeden tylko
szczęście.
A?
zapałem, bo Shepard mnie wtedy zagadał. Ale to tam się...
Ja? Przecież ja się nie gadałem w ogóle wtedy.
No cicho.
I chciałbym zakończyć z takim samym wynikiem.
No i ten.
<laughs>
Shepard, kto pytał?
Bum, bum.
Ty, <laughs> cicho.
<laughs> Kto pytał, Shepard?
Nie, wiatrak!
Nie, no nie, nie, nie. Nikt nie pytał właśnie. Właśnie nikt nie pytał, tylko ktoś mnie oskarża.
Właśnie, Sylo, także nie odzywaj się, nikt nie pytał.
Mateo, posrało cię?
<laughs> Tak.
<laughs> Widziałem to.
Tak.
Ej, Sylo!
Posrało go, ewidentnie.
Oj, wiatrak!
No.
Powiem tak, ja się cieszę tutaj na tym swoim szóstym miejscu.
No stanął na środku drogi, no.
No tak samo.
A ja my też się, Shepard, cieszymy swojego szóstego miejsca, to jest też
Widziałeś mnie.
No, dokładnie.
sukces.
To
Tak.
Jakby nie patrzeć, drugie podium.
jest...
Sukces.
Każdy gra solo wyścig tutaj trochę.
Tak, dokładnie.
Ta, drugie podium masz, więc to jest bardzo dobry wynik.
Także...
Drugie podium.
To prawda.
Boże!
O, Mateo, pięknie tam lupa była zrobiona.
Da.
Tak, dokładnie.
Dobra tam,
Widziałem.
Jakbym
dzisiaj.
Łatwiutko.
odwrócił, jakbym odwrócił tą yy,
Tabelę ty pierwszy byś był.
To tak.
klasyfikację, to bym był pierwszy. O, i wypadłem
No, no, no widzisz.
Odwróć tabelę, Shepard na czele.
teraz właśnie.
No i elegancko,
I znowu mnie wypuściło.
Tak, odwróć
No
o to chodzi w tym
tabelę
co za
wyścigu.
i
No i elegancko,
auta w tej grze są?
zrób to
Szybkie
panowie.
szybkie
To normalne
samochody.
debele.
auta jadą.
Stworzone przez twórców gry. Fajne.
Dokładnie.
Z silnikiem, czteroma kołami.
A jakim samochodem jedziecie w ogóle?
Mhm.
Ja jadę
Szybkim, nie wiem.
Nie wiem,
kometą.
Spektra.
jakimś dłebeszy.
Comet Fister.
No, dłebecze, no tak, widziałem tam jakieś
Ja tym, co był pierwszy.
Dłebeczy.
dłebecze.
A
No ja sobie jadę
Było, było.
co to jest dwa becze?
takim.
A to nie jest Masakro?
Nie, nie, to jest masakra.
Ta
Wiem jak wygląda
Nie wiem,
masakra to jest chłopie za
masakra, nie.
wypada, nie?
oknem.
Po jednym wypadku, no.
To nie jest masakra, na pewno. Ja mam masakrę i... No, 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 to nie jest to.
Mm. Mm.
Debucze Rapid G T to nie jest?
Dobra.
Możliwe, możliwe, możliwe.
Coś takiego mi się przypomina.
To ale trudne nazwy używasz. Daj coś łatwiejszego takiego, ty.
No, to jak? Hmm.
Nie wiem, Fiat sto dwadzieścia sześć P. To
<laughs>
Pierwszy wiatrak, pierwszy wiatrak,
było spoko.
O,
pozdrawiam.
O, dobra, jest okazja.
dobra.
Jak coś, jest, był pierwszy wiatraczek.
Super, cieszę się.
Czyli doganiamy powoli.
Cieszę się. Ale to nie, że twoim nieszczęście, nie, nie, dlatego, że zobaczysz, jaka to
Mam nadzieję, że nie ostatni, Piotruś.
Pierwszy wiatraczek
super zabawa jest.
O, w dupę, no.
zaliczony. Oho!
G to musi być. <laughs>
Za bardzo chciałem, za bardzo chciałem już,
Widziałem to! Tak, tak, tak,
O,
no i...
widziałem to.
dobra.
Jak chłopa wystrało.
No i oj, oj.
Ale jest przynajmniej.
Dobra, ale dojeżdżam sobie przynajmniej do Don, Don Mateo, bo jedziemy tym samym w
Pierwszy zaliczony.
A, to żadna sztuka, jak się
ogóle.
No za bardzo chciałem do Pietka już podejść, go widziałem, było takie cisnę i do fabryka da i wiatrak.
wywaliłem dziesięć razy.
Ajajaj.
Tak, tak, tak.
No, ale mało brakowało tam już,
Dobra, ten
Oj, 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 oj,
było blisko.
wolny, a ten szybki, okej.
oj, oj. O, ja coś czuję, że na tym wolnym i szybkim.
Dobra, pyk.
Dobra, jadę, jadę, <laughs> spokojnie, jest dobrze.
Okay. <laughs> Jadę, jadę.
Jadę, jadę.
Jadę, jadę.
No i pewnie.
Jadę, jadę.
No i pewnie
Jadę, jadę, kakarot.
Ta jechany jest.
jeszcze dwa razy tym samym, no.
Cześć Don Mateo.
Nie no, te
Jadę, jadę.
<laughs> Pa Don Mateo.
wiatraki to już easy.
Dajemy ich, panowie. Dojazd, dojazd.
Oj, nie wiem, czy już cię dogonię, już nie wiem.
No my to chyba będziemy kończyć zaraz, Pietrek.
Aj, tak, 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 to będzie
Chyba tak.
Ej.
kończone.
Tak, będziecie.
A to Aura mnie wyprzedził, dobra, bo myślałem, że kogoś dubluje.
No tak, tak, tak.
<laughs>
Nie, nie, nie. <laughs>
Aura.
Nie.
No, już takie chwilowo miałem nadzieję.
Aż tak dobrze to nie ma.
<laughs>
Ja tu jestem, a byłem, znaczy się,
Aż tak bardzo nikt nie powypadał chyba z tej mapy, nie?
Dobra. No nie, no.
Ale nieraz się
Raczej nie.
Ja raz wiatrak zaliczyłem i tyle.
tak zdarzało.
A ja tak z cztery.
To prawda.
<laughs>
<laughs>
Więc wiesz, zawsze
A ja tak ze
Widocznie wiatraki ci lubią, no co
mamy to z tyłu głowy,
wszystkie razy.
mam powiedzieć, no.
jak to się mówi. I pokazuję palcem
No ja z
Jasne, rozumiem. Masz
aktualnie.
tyłu głowy mam na przykład włosy.
to z tyłu głowy, okej. Ja jeszcze z tyłu mam.
<laughs> Oj, Hogaty nie ma.
Nie no, z tyłu akurat nie są.
Z tyłu jest.
Z tyłu są najsilniejsze.
<laughs> A dobra,
No tak, no.
Z tyłu robi się przeszczep włosów.
to, cenzor, to cenzorek nie ma.
Hogaty?
Także...
Hogaty po prostu jest teraz takim mąkiem.
Aj.
<laughs>
Mąka, e, mąkę.
Ta, mo mąka giga.
No jest takim mąkiem.
Tak.
Mąkę chyba.
Dziękuję.
A to wiadomo skąd czapki.
<laughs> A skąd?
Tak.
Ze sklepu czapki,
Zawsze, za każdym razem.
Nie no, czapki to były szybciej, jeszcze miałem włosy i były czapki akurat, nie?
a skąd mają być, jest? To on zawsze w czapkach chodził. Dobra, kończę to.
A, to prawda.
Nara.
A, kończę.
No.
Mami!
Mamma mia!
Mamma mia, to minkę samochód Ucaro.
Mamma mia, capricciosa, funghi, quattro, matrazzo.
Madrazo, mój ulubiony zawodnik był.
Ta będzie jechanym samochodem.
A.
To był mój ulubiony zawodnik z gry Mafia.
Dobra, jedziemy.
A nie, to jest G T
Zium.
Niu.
A akurat, nie, przepraszam.
Ale fajnie to wygląda, ty.
A se skacze,
Ale to w ogóle nie przyspieszyło, Jezu Chryste.
Patrz, jakie oczy tutaj zrobili.
Oczy są tutaj.
No, mnie nie przyspieszyło akurat, nie
Dobra.
No mnie też.
Co tu się dzieje?
zapomniałem o tym. <laughs> Zapomniałem, szczerze, szczerze powiedziawszy o tym.
Wow! Wow!
O nie!
Wow!
Dobra.
Oj, oj, oj,
Ja myślałem, że to jest
No.
oj, oj.
mapa, która się kończy.
Ale fiko.
Tak, ja też tak.
Mamma mia! Co tu się dzieje?
Chyba każdy tak myślał.
Ta, mija mama.
Spadłem.
A.
<laughs> Ja dupia.
Spadłem.
Pyk.
Ile to jest okrążeń?
Wow, to dwóch koło.
Nie wiem, ale rzuca tym samochodem
Jedno.
A jedno, dobra.
delikatnie.
Jedno.
Czyli trzeba przyatakować.
Więc trzeba będzie uważać tutaj delikatnie. O co chodzi?
Nie.
Kurde.
Dobra.
O, żeż ty, ja nie wiem, czy się opłaca V-Maxa jechać tu.
Nie!
Nie, nie, spokojnie.
Nie, nie, spokojnie.
Jak to buja?
Myślę, że to jest tak wolne, że da się
No i Norbi tam se z przodu jedzie.
Delikatnie, powoli.
V-Maxa, tylko...
Uwaga.
Tak,
No tak,
Ale zarzuciło.
ale V-Max plus buścik jeszcze.
Maxa to nie.
Driftem tutaj.
Ty, ty, ty,
To na tych
Wow.
ty, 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 ty,
zakrętach nie jest dobra rzecz, szczerze
A, no to
ty, ty.
powiedziawszy.
też, prawda?
No jej!
Oj, Norbi!
Oj, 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 oj,
Dobra, robimy przeskok.
Norbi!
Nor...
Skręcaj.
Nie doskoczę.
Norbi.
Skręcaj, skręcaj.
Norbert.
Dobra, mamy to.
Myślałem, że tylko przejazd jest, szczerze powiedziawszy.
O nie, te kręgle.
I kręgle, pyk, boczkiem.
Czy tam coś mówi?
Kręglem dostałem od Syla!
I zrobiłem je. Ha!
V-Max zawsze jest dobrym pomysłem.
Ziu.
O ty!
O nie.
<laughs> Ale pokarało.
Nie oddało, nie oddało, no, nie oddało.
Ale pokarało.
Nie od...
Ide...
A w ogóle w
Oj, oj, oj.
S K.
mojej głowie wyglądało to inaczej, powiem ci.
Tak, tak.
No, idealna S K
Wiem, że to widziałeś.
Co to było, Hogaty?
poleciała, Piotrek.
Twoja postać...
Ta, ta.
Twoja postać, twoja postać po prostu dostała ode mnie przekopę, co jest?
Też myślałem, że mnie zarzucisz tutaj.
Aj, na serio?
No, widzisz.
<laughs> Okej.
Dosłownie nic nie zrobiłem.
W
No bo nie
Aj.
sensie, że jakby byłeś jeszcze przeźroczysty jakby i jakby tylko twoja postać, nie?
umiesz. O, S.
I tak przyjechałem twoją postać w
Ej, ale mam ochotę
Dobra, gonimy, gonimy,
samochodzie.
sobie tutaj
gonimy, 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 gonimy,
Co
bokiem przejechać po tej
gonimy.
jest, Hogaty?
ścianie.
Kurka rurka.
Wal tam na łeb gościa.
Nie wal na łeb, twoja postać jest
Ochotę sobie po tej ścianie tak bokiem przejechać, ale nie było
No ja
walona na łeb.
jak.
też, ja też właśnie myślałem o tym, ale za wolne
Dobra, jedź.
Dawaj, Aura, posyla.
to auto chyba.
Fuck!
No,
Nie, co
Jedź, panie
co ty myślisz, że
mnie?
Shepard.
ja robię?
Przymierzę,
Co ty myślisz, że ja robię?
Co mnie?
przymierzę.
Wal każdego na
A tu już meta ma.
For the,
dziąsło.
Już meta jest.
for the Alliance!
Ale...
Tak, dawaj. For the Alliance,
Nie!
Już meta jest.
dawaj, dokładnie.
Nie doganiamy go, nie doganiamy go.
Nawet nie próbuj mnie skamować tutaj w tym momencie.
Dawaj, ja cię puszczam trochę i...
Dawaj, wal go na łeb tam.
Nawet nie próbuj.
Puszczam cię trochę i jadę za tobą
No już meta jest meta jest meta jest.
Wal go tam na łeb.
pędem.
Dawaj, wróżę, wróżę go.
Jadę pędem, jadę pędem, jadę
No ale
Wróżę, wróżę
Ta.
pędem.
ty...
go! Łap, wal go na łeb.
Dobra, dzida. Ja tu cisnę teraz, ile fabryka dała.
Wow!
Wow!
Dobra, może nie, nie
Czy da radę?
Wow, wow.
dogonię go, nie ma
Grande
Tak, ty sobie wyskoczysz i nie
szans, nie ma szans.
Machina, Forza Italia.
dolecisz do mety. S?
Oj, nie ma.
Dobra, mam to.
Forza
Nic już nie
Łatwo.
Pięknie jest,
Italia!
zrobimy.
ajajaj, szkoda.
Tak jest.
Nie.